Cześć, witam Was serdecznie na moim vlogu Dubaj po mojemu. Dziś zabieramy Was na Narodowy Dzień, który co roku świętowany jest w szkole Wiktora. Uczniowie z różnych stron świata reprezentują swoje tradycje, flagi i pyszne dania. To wyjątkowe święto, które łączy kultury i pokazuje, jak bogata jest nasza różnorodność. Dołączcie do nas i poczujcie atmosferę tego niesamowitego dnia. Zostało już przygotowane na jutrzejszy dzień międzynarodowy. A już widzę nasz, czyli mamy podobnie jak w zeszłym roku. Tutaj na początku. Koło nas Korea, a drugi stolik to nie wiem. Ukraina. trzydzieści osiem państw będzie się prezentować na Międzynarodowym Dniu w szkole u Wiktora Clarion. Przy stoliku irlandzkim już pierwsza dekoracja. Hmm. Kapelusik. Robimy próbę generalną stołu na Dzień Międzynarodowy. Mamy dzięki Wam tutaj różne rzeczy. No paluszki to tu są, to kupiliśmy. Tu udało nam się dostać kompoty, moje, moje roboty ogórki kiszone. Dziękuję, tutaj przywiezione oscypki, widokówki, z których zrobiłam takie pudełeczko. Kolorowanki, flaga, koszulki. Jesteśmy gotowi na jutro. Jak Wam się podoba? Tak mniej więcej będzie wyglądał jutro nasz stół. A jeszcze Wam pokażę, co robi Wiktorek. Robi opisy.
Jak idzie praca?
Dobrze, ale długo.
Dobrze. No, bo ty taki dokładny jesteś, dlatego.
Bo to jest bardzo cienko pisać.
Cieszysz się na jutro?
Mhm.
Cieszysz się, że mama sama reprezentuje <laughs> Polskę?
Mhm. No.
Witajcie, dzisiaj Dzień Narodowy. Nagrywałam odcinek w zeszłym roku, w tym roku jest więcej krajów, więc będzie ciekawie. Jest rano, trwają przygotowania. Tu mamy Arabię Saudyjską. Amazing. A sąsiedzi nasi się przygotowują. A to Anglia chyba koło nas jest. Flagę widzę. Nie, albo Holandia, Dania to jest chyba. Tu rozpoznajecie? To nasze. Na razie tyle, reszta będzie jak już tu przyjdę na stałe. Tu mamy Koreę. Ale ładnie mają, no. E, super zrobione. Świetny pomysł z kubków. Dach, no elegancko, do robienia zdjęć. No eleganckie, naprawdę. Super. O, tutaj Ukraina. Ale ślicznie. Bardzo ładnie. Ze strojami pięknie. No. Super. Bardzo ładnie Ukraina ma. Hiszpania. Włochy. Pizza, makarony. <laughs> A, no fajny pomysł z makaronu. Portugalia. Brazylia. Filipiny. Ha, super. Z taką łodzią. Genialne. O, Rosja w tym roku się wystawiła tak konkretnie. Tu mamy Libię. Pięknie. <laughs> No, that's fine. <laughs> Libia albo Lebanon. Jest to samo, czy nie? Sprawdzę. Węgry.
Japonia. No i tutaj mamy Bangladesz i Indię. Z rikszą. Malowała. Wczoraj widziałam, mama od Wiktorka kolegi rikszę. Mandala, piękna. Też wczoraj widziałam zdjęcia, że ktoś malował. <coughs> No właśnie, kurde. Egipt? Widzicie, jak ja znam geografię? Turcja. O, jak ładnie. Serbia. I tu Afryka. O, wow. That's a nice print. Very cool.
Oh, you finished my time.
Nawet bębny przynieśli, zobaczcie. Wow.
Dubaj to jedno z najbardziej międzynarodowych miast na świecie. Choć oficjalnym językiem jest arabski, to w Dubaju mówi się w ponad dwustu językach. Dzięki ogromnej liczbie imigrantów mieszkańcy tego miasta pochodzą z niemal każdej części globu. To prawdziwa mieszanka kultur. Osoby, które urodziły się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, stanowią zaledwie piętnaście procent całej populacji. Większość mieszkańców to obcokrajowcy, którzy przybyli z Indii, Pakistanu, Filipin, Wielkiej Brytanii i wielu innych krajów. Choć islam jest dominującą religią, Dubaj jest miejscem, gdzie szanowane są wszystkie wyznania. Można tu zobaczyć kościoły, synagogi, jak i hinduskie świątynie.
Dubaj to miejsce, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością. Co roku odbywają się tu festiwale i wydarzenia, które świętują kulturę całego świata. Warto zauważyć, że to, co wydarzyło się w tej szkole, doskonale odzwierciedla statystyki Dubaju, który jest jednym z najbardziej międzynarodowych miast na świecie. W Dubaju mieszka ponad dwieście narodowości, a uczniowie z tej jednej szkoły reprezentowali trzydzieści pięć krajów. Pokazali, jak różnorodne i bogate tra- w tradycje może być nasze otoczenie. W jednym miejscu, w jednej szkole mieliśmy okazję poczuć kulturę, tradycje i obyczaje z różnych zakątków świata. Podobnie tak jak w Dubaju, gdzie różnorodność jest na porządku dziennym. To doskonały przykład, jak w każdej społeczności, niezależnie od wielkości, możemy tworzyć przestrzeń do wzajemnego szacunku, zrozumienia, dzięki czemu nasze życie staje się pełniejsze i ciekawsze.
Jestem tu już dwie godziny i jeszcze się ze stanowiska dzisiaj nie wykaraskałam, no ale teraz chwila przerwy. Dzieciaki chyba mają lunch. Tak wygląda nasz stół, zaraz wam pokażę. Cały czas dokładam jedzenia, ogórki kiszone, małosolne robią furorę. I rodzice w większości przypadków znają ogórki. Tutaj e, Litwa, czy nie? Litwa, tak. Też ma kiszoną kapustę, także zaraz wam pokażę. Hello. So what do you have here?
This is uh, red lentil curry and rice.
Okay.
Not spicy, so kids can eat it as well.
Okay. <laughs> So I think it's very unusual, which is not spicy.
It's vegan. It is, it is. But I wanted uh, it to be a, you know.
<laughs> Beautiful display. Thank you. As always. You so arty. Zobaczcie. Jaśminowa bransoletka ze świeżych kwiatów pan tutaj robi na miejscu.
Decorated it. I was gonna like take a photo on I meant to uh
Super. Yeah, of course. Great idea, great idea. Bangladesz. To Wiktora kolega z Bangladeszu. Jego mama jest wielkim miłośnikiem Lego, więc oczywiście są budynki zrobione z Lego. Są riksze, małe i duże. Jest tygrys. <laughs> Super. Jedzenie. Ekstra. No. Yes, make it yeah.
Jeszcze ostatnie ujęcia. Już nie nagrywam, jak sprzątaliśmy, bo nie miałam czasu. Tutaj jeszcze mnie poczęstowali, bo dużo im zostało, więc mamy ciasto. Tylko nie pamiętam, z, jak, z, z Serbii ciasto. Z Serbii. To jest z Serbii, a to jest z Litwy. Pizza z Włoch, także posmakujemy. I tutaj jest Palestyna. To był chyba Jordan. To to nie pamiętam. To też było z Serbii. A to ktoś przyniósł, to nawet nie wiem, co to było. Także jeszcze mamy rzeczy do degustacji dzisiaj.
Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że zainteresował Was ten temat. Czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku lub do zobaczenia w Dubaju.